Dziś wziąłem dwie starsze panie, suczkę 12-letnią, która jest tutaj naszą najstarszą zwierzątkiem, najstarszym kochanym. I jest koteczka, obrażona troszkę chyba. Obrażona koteczka, rocznikowo 11-letnia koteczka. Macha ogonem, troszkę jest może zła. I co my opowiemy tutaj dzisiaj, suczka? Opowiemy o tym, jak pieski traktują koteczkę. Tu akurat jesteśmy w łazience, gdzie jest teren całkowicie neutralny. Tutaj koteczka może się czuć bardzo swobodnie. Żaden piesek jej tutaj nie atakuje, ponieważ tu koteczka mieszka. Tu mieszka koteczka, mieszka pod piecem koteczka. Tu ma cieplutko, lubi się grzać na podłodze, bo tu jest podłogowe ogrzewanie. Suczka chyba też teraz korzysta. Natomiast gdzie są jeszcze tereny, gdzie koteczka może chodzić? Generalnie to koteczka chodzi na piętrze, bo tutaj pieski za dnia raczej nie chodzą, bo są na dole skupione i lubią być tam na dole, dlatego tutaj w sypialniach kotka się może wylegiwać w łóżkach, może pracować z panią przy biurku, może leżeć sobie nawet z suczką na ich posłaniach. W sypialni oglądać świat przez okno. I tutaj się kompletnie nic nie dzieje. Sunia potwierdza? Potwierdza suczka. Nic się nie dzieje. Natomiast koteczka ma bardzo ciężko na dole. Na dole koteczka nie może przebywać, ponieważ tam są młodzi. I młodzi lubią koteczkę gonić, oni jej nic nie robią. Natomiast lubią ją powąchać, lubią ją polizać. Ale ona jest cwana i ona ucieka pod stół na krzesła. I tam sobie na krzesłach siedzi. I one gonią wkoło tego stołu i nie mogą tam wejść, bo krzesła są ciasno, więc kotka sobie tam siedzi, tak młynek, siedzisz sobie tam i tam cię pieski nie mają szans dorwać. Kompletnie cię nie mają szans dorwać i tam jesteś bezpieczna. Ponadto wskakujesz sobie zawsze gdzieś na stół i one też tam strasznie płaczą, chcą cię polizać, chcą cię dogonić, ale nie mają na to szans. Natomiast jest jeden problem taki z koteczką, że jak już wyjdzie na pole i mamy drzwi do tarasu, to tam pieski są wtedy bardzo czujne i kotka się boi wejść do domu. Nawet jak ma otwarte drzwi, a psy są gdzieś blisko, to do domku nie chce wejść. Tak, Sunia? Ty jej nie gonisz, ale młodzi gonią. Koteczka nie chce wejść. No i co wtedy trzeba robić? Trzeba wykorzystywać porę karmienia na przykład, kiedy one są skupione w miskach I wtedy je w ogóle nie obchodzi, czy kot wchodzi, czy wychodzi, mają to w nosie. Albo zamykać je w wiatrołapie. Kiedy są zamknięte w wiatrołapie, otwieramy drzwi tam na taras. Kotka sobie wącha, niucha, nasłuchuje i wtedy sobie spokojnie wchodzi, takim dumnym kroczkiem podąża na górę tutaj, głównie właśnie tutaj do swojego miejsca. No, koteczka nie jest taka medialna jak psy, ona nie chce za bardzo się angażować w filmy. No ale tak to jest już od wielu lat. Kiedyś jeszcze potrafiła pacnąć sukę, na przykład jak suka ją zaczepiała, to dostawała packę w łeb i już był spokój. Haruś jak był, to był neutralny. Więc no, koteczka ma ciężej generalnie odkąd są młodzi, no czyli już ponad 3 lata. No ale musi się przyzwyczaić, no bo 5 zwierzątek w domu. 5 zwierzątek, tak, no to jakieś prawa tutaj obowiązują. Suczka jeszcze przytaknie. Koteczka przytaknie. Koteczka nie przytaknie, koteczka ruszy ogonem. O.